Dziwi cię to, że nie ma nowych filmów na kanale? Kliknij w dzwoneczek, by być na bieżąco. Bardzo, yo, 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 witajcie wszyscy bardzo serdecznie, ja jestem Dzingis, a to jest Euro Truck Simulator 2 i mapa Węgier. Dawno, dawno już u mnie nie było tej mapy, ale po ostatnich przejściach, które były i są oczywiście dalej z promocem, postanowiłem, że powrócę do tej mapy, do mapy właśnie Węgier. Dlaczego? No z tego też powodu, że moi drodzy, mapa Węgier to coś wspaniałego. To jest coś wspaniałego. Tutaj nie mogę się nadziwić w ogóle i wielkie tutaj oklaski dla twórcy mapy, bo to, co teraz mamy, to jest coś niesamowitego i ja bym usilnie, jeżeli Radol gdzieś tam może zawita do mnie tutaj na ten film, to usilnie będę go namawiał tu z pozycji mojej do tego, żeby coś takiego tworzył dla Polski. Ja z miłą chęcią bym pojeździł po takiej mapie Polski, po tak dokładnej mapie Polski. To by było coś niesamowitego. Dobra, moi drodzy, czym jeździmy? Scanią. Scanią. Na mapie Węgier Scanią. Na promocie będziemy jeździli dalej Renówką. A jak ta nasza skakanka tu wygląda, to ja ją wam zaraz pokażę. Znaczy, jeżeli mi się uda jakoś tak w miarę sensownie ją pokazać. A może i tak, o, od razu widzimy, z czym jadę, nie? Tak się przedstawia Scania 143M, 500-konny silniczek. Tak, trochę nawaliłem, na nią wygląda jak z wiochy, ale po drugie to ma swój urok, bo jest jedyna w swoim rodzaju, czyli po prostu moja skakanka. Moja skakanka. I jedziemy z łodzią <clears throat> wojskową, z takim kutrem jakby patrolowym, nie? Czy może nawet nie jakiś niepatrolowy, to nawet nie wiem, jak to nazwać. Jakiś szperacz ma na sobie, zobaczcie. Dwa karabiny maszynowe z przodu, jeden z tyłu, czyli po prostu gabaryt. Gabaryt. A do pokonania mamy, już wam tutaj zaraz też pokażę, jak to wygląda. Ojej, oj, oczęta, biedne oczęta.
Mamy do pokonania, no w sumie niedaleko, 23 km, ale to jest około pół godziny trasy na tej mapie i to jest super. Tu zobaczcie, jaka sieć dróg, no przecież niesamowita. Dla mnie coś rewelacyjnego. Dorzuciłem trochę modów oczywiście do tej mapy. Dzisiaj siedziałem bodajże, a zresztą to będę wam wszystko opowiadał podczas jazdy. Także jeszcze wam tutaj tylko chciałbym pokazać, co wiozę i dokąd. Military Boat 10-tonowa do OXA i TCC. Tak dokładnie to się przedstawia. Wyłączę od razu ten tutaj dodatkowy mój monitor z nawigacją, bo mam nawigację zamontowaną. W ogóle po prostu czuję się tutaj w środku jak w domu, bo wszystko takie samo. I te same papierosy, i w ogóle, i telefon, znaczy może gitary takiej nie mam, nie? Ale tak fajnie mi się tu wpasowała, więc postanowiłem, że ona tutaj będzie. Dobra, cóż, zaczynamy trasę i będziemy tutaj marudzić. No może bym tak ręczny właśnie ściągnął. Mamy takie dodatkowe powiadomienia dźwiękowe, które tutaj będziecie słyszeli, a my wyjeżdżamy pomalutku z tej firmy. Pamiętajmy oczywiście, że jest to gabaryt, więc no troszeczkę inaczej trzeba będzie jechać. Co tam się stało, to ja nie wiem. Dobrze, że jedziemy w drugą stronę. Jestem z tego powodu zadowolony. Zobaczcie, jaki korek. Co za korek normalnie. Dobra, wyjechaliśmy z firmy i jedziemy sobie teraz z naszą łodzią. Gdzieś jakaś wojna, może to wojna właśnie z promocem. <laughs> Nie, to co się dzieje ostatnimi czasy w strefie ETS-a na YouTubie, no to powiem wam, jest to śmieszne. Pomimo tego, że Promoc napisał na swoim blogu, że oni nie będą mieli nic przeciwko temu i życzą Radolowi szerokiej drogi i oczywiście wszystkiego co najlepsze, to chyba tylko takie życzenia, wiecie, z zakręconymi plecami są dla Radola i dla innych osób, bo co możemy usłyszeć? A możemy usłyszeć to, że po prostu są blokowane filmy, są ściągane filmy przez Promoca, komuś się tam nudzi, ktoś tam zgłasza filmy tutaj tych youtuberów, którzy pokazywali ostatnią tą mapę którą można było pobrać z pewnego źródła. Ja zresztą też ją pobrałem, też jeden film nagrałem z tego, z racji tego, <clears throat> z tej mapy, z racji tego, że jest tam hełm. Dlatego też postanowiłem to nagrać. No przede wszystkim tylko i wyłącznie dlatego, że tam ten hełm, bo Trójmiasto oczywiście też tam się to wszystko rozkręciło, ale no mnie bardziej interesuje moje miasto rodzinne w ETS-ie. No i się pojawiło, w związku z tym postanowiłem to nagrać, tak? O Jezu, jeszcze ktoś mi tutaj dzwoni. No nie, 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 ja teraz nie będę odbierał. Przykro mi bardzo. Można było chwilę wcześniej zadzwonić. I z tego też powodu nagrałem tego promoca, no bo po prostu z uwagi na to, że jest hełm, tak? Że jest hełm, to mi będziesz... Dacie mi? Dacie mi, dobra. Cieszę się niezmiernie, że żeście mi dali tak połowicznie wjechać. No i to pokazałem. Jednak dostałem tutaj takie info, że mogą mi ten film zdjąć, że mogą mnie zgłosić za złamanie praw autorskich i tego typu sprawy. W związku z tym film ten jest prywatny u mnie na kanale. Jest prywatny, zobaczymy, jak to się wszystko, mam nadzieję, wyjaśni, to film zostanie przywrócony. Na chwilę obecną jest to film prywatny i tak do tego momentu po prostu będzie, dopóki się ta sytuacja z promocją nie wyjaśni. Dla mnie śmieszna, dla mnie totalna śmiechawa, bo pisze się zupełnie co innego na blogu, a robi się zupełnie co innego, tak? Życzy się komuś powodzenia i okej, a zgłasza się filmy, które niby łamią prawa autorskie. Jakie? No nie wiem, dla mnie bardziej jest to by była chyba promocja promoca niż łamanie jakichś praw autorskich, no bo ludzie nagrywają to i jest to, no nie czarujmy się, jest to dla nich promocja, tak? Coraz więcej ludzi dowiaduje się o tej modyfikacji, o tej mapie, coraz więcej ludzi tam gra, więc to chyba jest bardziej promocja niż łamanie praw autorskich. Zresztą po rozstaniu się z Poland Rebuilding, no to teraz nie wiem, jak to wszystko będzie wyglądało. Oczywiście ja tu zdanie podzielam również innych osób, które wolałyby i tak samo ja oczywiście, żeby to wszystko dalej było w jednej kupie połączone i to by dla nas było oczywiście mniejszym problemem, mniej problematyczne, bo pobieraliśmy już przez jakiś czas jedną tylko i wyłącznie paczkę i to miało działać, a teraz to jak to będzie dalej?
Grom go jasny wie, no ja nie mam zielonego pojęcia. Natomiast co do samego zgłaszania filmów, ten człowieczek, któremu tak się nudzi i wyszukiwał te filmy, no to naprawdę, nie wiem, zająłby się moim zdaniem jakimiś robotkami ręcznymi, a nie stwarzał tutaj ludziom, którzy w żaden sposób im nie zaszkodzili i nie chcą im zaszkodzić, nie stwarzał im po prostu problemów, tak? Takie jest kolejne moje zdanie. No i to będzie pierwszy problematyczny skręt. Nie, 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 ja cię muszę puścić, przykro mi. Teraz sobie pojadę dopiero. Bo chyba mu się bardzo nudzi, tak? Bardzo mu się chyba nudzi i nie wie, co z wolnym czasem zrobić, nie wie jak do tego, jak sobie ten czas zapełnić, więc w związku z tym zapełnia sobie wyszukiwaniem filmów, które według niego i jemu podobnych osób łamią prawa autorskie. <clears throat> Dla mnie śmieszne. Śmieszne zachowanie, no ale cóż, tak jest. Tak jest, ludzie, powiem wam szczerze, ktoś to kiedyś powiedział, że ludzie to są wilki w owczej skórze i tu mamy żywy tego i jasny przykład, że nie może być coś normalnie, musi być zawsze coś zrobione w sposób taki, żeby jednemu uprzykrzyć, nie? Żeby nie wszyscy mieli ciekawie, albo może, wiecie, może to też chodzi o to, że się zgłasza tylko pewne osoby, bo inne mogą być w jakiejś komunitywie z promocem i co wtedy? No i wtedy się tych osób nie zgłasza, tak? No bo po co? No, tak to wygląda, no. No ale trudno, jest jak jest, w związku z tym, no nie mamy co tutaj gdybać, już sobie nie możemy, nie mamy tutaj sobie płakać nad rozlanym mlekiem, po prostu robimy dalej co swoje, to co uważamy za dobre i dlatego też pojawiła się mapa Węgier, którą możecie teraz podziwiać. No i jeżeli tak by Polska była zrobiona taką siecią dróg z tym wszystkim, to to by było coś niesamowitego jak dla mnie. Naprawdę. Ktoś tam ostatnio też napisał w komentarzu, że gdybym tak jeździł w rzeczywistości, to mnie wygwizdali. A ja się zapytam tego człowieka tutaj poprzez film, a powiedz mi, drogi widzu, gdzie mi się śpieszy? Dokąd mi się ma śpieszyć? Ja tutaj tą grą się delektuję po prostu. Ja nią sobie żyję, ja sobie tutaj jeżdżę tak, jak powinienem, może za wolno, ale jadę tak, jak mi jest wygodnie i tak, żeby tutaj podziwiać i napawać się tymi widokami, tym wszystkim, co mnie tutaj otacza, tak? Nie muszę tutaj zapierdzielać, nie wiem, 100 na godzinę, żeby być jak najszybciej. Ważne jest tylko, żeby się zmieścić w wyznaczonym czasie na dostawę danego towaru i tyle. No więc naprawdę nie muszę się przejmować.
A osobą, która mnie ostrzegła, był bodajże Dandy, jak jeżeli pamiętam, 1978, także jeszcze raz serdecznie dzięki za to, że poinformowałeś mnie, że może coś takiego się przytrafić na moim kanale, że może się ktoś z Promodsa oburzyć, że miałem taki film. W związku z tym, tak jak powiedziałem, film trafił do prywatnych i wiecie, no i pojawi się dopiero, jeżeli się cokolwiek tam będzie zmieniało. Może niedługo jednak dojdą do jakiegoś porozumienia wszyscy razem i po prostu będą mogli sobie tutaj, podać ręce i wreszcie usiąść przy jednym stole i będzie wszystko ok. To takie wejście, moje pobożne życzenie, ale jak będzie, tak <clears throat> czas pokaże, los pokaże. Nie mamy co tutaj, nie mamy na to większego wpływu. To oni muszą usiąść. To Radol z ekipą i ekipa Promodsa muszą usiąść razem i się dogadać, jak będą dalej współpracować, bo ja nie wyobrażam sobie również jeżdżenia w ETS-ie bez Promodsa i nie wyobrażam sobie również jeżdżenia w ETS-ie bez Polski, tak? Także tutaj wiecie, takie właśnie mam na ten temat zdanie, tak to się przedstawia. Czyli co to będzie chyba jedna z najkrótszych tutaj moich tras w ogóle w ETS-ie, coś mi się wydaje, że tam świeci mi tutaj na GPS-ie miejsce oddania. A my sobie tak pomalutku jedziemy z tą łodzią, z gabarytem oczywiście, także troszeczkę trzeba inaczej. Zobaczymy, w jakich warunkach przyjdzie mi parkować, bo to jest najgorsze. To jest, moi drodzy, najgorsze tutaj, że ja nie wiem, jak mi tu przyjdzie parkować, czy ja sobie to dam radę, ale znając Węgry, mapę Węgier, no to tutaj nigdy nie było prosto. Nigdy nie było prosto i nigdy nie było łatwo. Dobra, dojeżdżam do jakiegoś ronda i na tym rondzie zdałoby się naprawdę powoli z tym moim ustrojstwem. Ale oni tu skręcają, a ten kolejny przyjaciel też skręca, więc będziecie sobie poczekacie, przyjaciele, a ja sobie tutaj spróbuję tak bez zbędnych problemów przejechać to rondo. No i dobra, udało się. Jadąc takim ładunkiem, no to też trzeba naprawdę ostrożnie w miejscach takich, gdzie jest wąsko lub przy zakrętach, bo zawsze można czymś tam przyhaczyć. A chciałbym tego uniknąć. Chciałbym tą pierwszą dla Was trasę z nowej wersji mapy Węgier przejechać w sposób bezbłędny, bo tak właśnie mi pasuje, nie?
Zobaczcie zresztą naprawdę widoki, to wszystko, to co jest tutaj zrobione, ta cała mapa, no ona jest naprawdę prześliczna. O, tego bym tylko troszeczkę unikał, czyli krzaków na drodze, poobcinałbym te gałęzia, no ale cóż, jeden taki malutki szczególik nie może zaważyć na ocenie całej mapy, bo mapa jest no niesamowita. Oby więcej takich, oby więcej takich, to będzie nam się coraz lepiej, coraz lepiej jeździło. No, moi drodzy, kogo tam na przykład dopadło to zablokowanie czy też skasowanie filmu? Wiem, że właśnie Dandy, jemu dwa poszły filmy. Wiem, że prezesowi też. Niektórym osobom, które streamowały również ETS-a, wyłączono możliwość streamowania, tak? Czyli zablokowano możliwość streamowania na okres tam chyba nawet miesiąca. Więc no... A, najśmieszniejsze jeszcze jest jedna rzecz, bo jeden właśnie ze znajomych, właśnie Dandy, napisał do tego człowieka, do samego Promoca, dlaczego tak się dzieje, że blokują te filmy. No bo droga powinna być troszeczkę inna, tak jak on powiedział na filmie. To się z nim w 100% zgadzam. Jeżeli uważali już nawet, że dany film łamie ich prawa autorskie i jest po prostu, no nie powinno go być, no to wystarczy napisać chyba do twórcy maila i powiedzieć, napisać: stary chłopie, ta wersja, w którą obecnie grasz na promocję, jeszcze jej nie ma. W związku z tym ona nie jest wydana oficjalnie i nie jest oficjalnie wydana do użytkowania, więc usuń ten film lub go zablokuj, ustaw prywatny, żeby go nie było, bo innym trafem zostaniesz zgłoszony, tak? To by było normalne zachowanie. Nie było takiego zachowania, było bezpośrednie zgłoszenie do YouTube'a, a dodatkowo jeszcze, co było po złośliwości moim zdaniem zrobione, nieodpisywanie na wiadomości właśnie od osób, które wysyłały zapytanie, dlaczego ich filmy zostały zgłoszone. Olać, nie? Najlepiej. Bardzo dobrze, Promoc, bardzo dobrze postępujesz, olewasz swoich użytkowników, olewasz ludzi. Super. Jesteście naprawdę niesamowici. Chyba że, no tak jak powiedział w swoim filmie, nie napisany był ten mail we właściwej tonacji języka angielskiego. Ja to w ogóle bym nie wiem, jak napisać miał do nich, bo ja angielskiego nie znam. No, musiał wykorzystywać mojego syna, żeby on napisał. No ale po co pisać, jeśli tak nie odpisują? Mają serdecznie w głębokim poważaniu, tak? Ludzi. Zgłosić i tyle. I walcie się na ryj, tak?
Dziwne. Można to było oczywiście zupełnie inaczej załatwić, tak jak mówię, polubownie, w sposób taki, no naprawdę, naprawdę no, normalny, ale no trudno, no nie chcieli. No, tylko kwestia tego typu, dlaczego, no bo to jest takie, wiecie, no dziwne podejście. Naprawdę dla mnie jest to bardzo dziwne podejście. Przede wszystkim, że wspieramy ten promoc. No może nie wydajemy żadnej praktycznie większej kasy za nowe wersje tej mapy. No bo ten $1, jeżeli ktokolwiek, wiecie, wydaje tego dolara, nie? Jeżeli ktokolwiek no bez przesady wjechał we mnie. No i co? I to nie było stłuczki z jego winy? Super. Więc płacimy tego dolara. To nie są żadne pieniądze, tak? Nie są żadne pieniądze, to jest naprawdę kropelka w morzu tego, co oni robią, bo robią kawał dobrej roboty. No ogólnie rzecz biorąc, całość tego modu, tej mapy, no to jest naprawdę super robota. No tutaj nie można im niczego ująć, no. Robią dobrą robotę. Kupujemy tego, nie płacimy niesamowitych pieniędzy, bo płacimy $1 za samą mapę, no i możemy zapłacić 75 centów za... <clears throat> Ej, no jaka stłuczka? A tam na rondzie nie było stłuczki, tak? Przypierdzielił we mnie, to było wszystko w porządku. I płacimy 75 centów za dodatki tych nowych towarów, tego wszystkiego, tak? To jest grosze, nie? Dolar 75 to żadne pieniądze, 5 zł. No. <clears throat> Więc wspieramy. No, tyle sobie wyznaczyli, że tyle chcą mieć za możliwość pobrania tego z jednego linka, żeby nie trzeba było z kilku pobierać, tylko z jednego. I okej, zgadzamy się na to, płacimy. No i uważam, że teraz po tych wszystkich zajściach, które miały miejsce, to no troszeczkę ludzi, mi się wydaje, stracą z takim wykupywaniem, bo ja już też nie zapłacę im. Przykro mi, ale nie zapłacę. Przez ich zachowanie mogą sobie stracić bardzo wiele, no i właśnie moim zdaniem to robią, że tracą sporo. Tracą sporo w moich oczach i nie tylko w moich. No nie, no nawet nie próbuj. Jedź, rzecz, nie próbuj, bo ja się tu nie złamię. No teraz to mi się złamał. Dobra, stój, stój. No to jak tak, to dzięki. Bo teraz tak, no teraz to ja dam radę.
Nie wiem, dlaczego zawsze jest tak, że ludzie się w tym internecie tak kłócą, że nie mogą dojść do porozumienia. No. Niech każdy by <clears throat> w tym promocie jest odpowiedzialny za daną część. Radol ze swoją ekipą oczywiście za Polskę, bo Polska w ich wydaniu jest po prostu niesamowita. No ja sobie też nie wyobrażam jeżdżenia nie posiadając tej Polski. Jeszcze jeden. No i co, wysunąłeś mi? Nie, nie macie. No to dobrze, jak cię nie ma. Cieszy mnie to niezmiernie. Pojechałeś sobie. I tak samo nie widzę możliwości jeżdżenia bez promoca, no bo... Nie, no ciężko jest w ogóle tak zająć jednoznaczne stanowisko. Nie wiadomo, o co chodziło w tym pokłóceniu się między nimi. Nie wiadomo jak to było. To chyba tutaj, tak mi się wydaje. Jak to było. No i ciężko jest po prostu. Dobra. No fajnie, tylko gdzie? No i teraz, moi drodzy, gdzie? <laughs> Bo chyba tutaj na pewno. Jeszcze włączmy sobie jednak tą mapę. No tak, to jest tu, tylko gdzie? Poruszajmy kamerą, może zobaczymy. Nie mogę przejść na kamerę 0, ale to gdzieś pewnie będzie tam, tak mi się wydaje. Oj, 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 oj. Nie, no dobrze, zmieszczę się bez problemu. No dobra, wsiadamy, spróbujmy dojechać trochę do przodu. I szkoda, szkoda naprawdę, szkoda, bo to jest naprawdę dobry, uważam, był duet, nawet bardzo dobry duet. No i gdzieś ktoś mi podpowie, gdzie? Bo ja nie mam zielonego pojęcia, jadę z tym gabarytem, tu będzie tak mi później pewnie cholernie ciężko zawrócić, jeżeli się pomyliłem, że nie wiem. O, tam stoją jakieś ludziki, może to gdzieś tu. No na pewno nie tu. Ła! To gdzie ja się wpierdzieliłem? Halo? Po drugiej stronie! What the fuck? Ale odwaliłem manewr. No, ja nie wiem, czy ja tu się wyrobię, żeby zawrócić z tym. No ale będę próbował. Wy tu mnie kierujcie, moi drodzy. Świetnie! Ale dzięki, żeś odwalił manewr teraz. Zagadkę żeś zrobił miesiąca po prostu, no.
Nie wiem, ja nie dam rady się tutaj zawrócić. Tak mi się wydaje, że nie dam rady. No, jak się poskręcały koła. Jakby koła były skrętne w naczepie. No, no, no. Dobra. Jakby koła były skrętne w naczepie, to bym coś tu zrobił. Ale tak jak mówię, nie dam rady zawrócić. Ale żem teraz odwalił manewr. He. Świetnie, nie? Próbujmy go wyciągnąć. Damy radę. No, o, wyrwałem, jest okej. No to moja wina, no po prostu, no. No dobra, że lada chwilę, no już jestem na miejscu, tylko pomyliłem wjazdy, nie w tą stronę, no. Po drugiej stronie ulicy, wybaczcie. Także jedziemy tam. Tak, tylko gdzie tam jest ten wjazd do tej firmy? Ktoś mi tu podpowie? Tam go nie widzę. Przede mną go nie ma. Więc musi być gdzieś kawałeczek dalej. Aha, widzę, dobra, widzę. Chyba tam jest wjazd dopiero, na końcu tej drogi. No okej, no to tutaj jest dopiero, tak. No zobaczymy. Dasz radę? Dasz mi wjechać. Dobra, dziękuję ci bardzo. No i to taki jednym słowem, no to co tu mogę powiedzieć? Także tam pewnie już jest zaznaczone, gdzie mam tą naczepę odstawić. Powiem, że szkoda, no szkoda. Było fajnie, było miło, ale się skończyło, no. Jak to będzie dalej wyglądało? Ja mam taką nadzieję, że jednak <clears throat> to są dorośli ludzie i że się ze sobą w jakiś tam sposób dogadają i nie będzie problemu. O, i jeszcze przynajmniej to mi się bardzo podoba, że widzicie, że jest ustawione tak, jak powinno być. Czyli tylko mam wjechać, nie będę musiał cofać. Nie chcę automatycznie parkować. Czego wy tacy jesteście dziwni? Nie po to tutaj, kurde, męczyłem się i męczę się, żeby tu wjechać, żebym ja teraz automatycznie parkował, no. Niech tam jedzie równiutko.
Widzimy znaczniki w tym. Jest, dojechaliśmy. No to cóż, odpinamy naczepę, tak? Teraz zobaczymy. <clears throat> Tam była kolizja, ale mam nadzieję, że nie uszkodziłem, bo to no dobra robota, czyli gdzieś jednak uszkodziłem. 1% za uszkodzenia, no. 154 euro i 12 punktów expa mi zabrało. No ale ogólnie rzecz biorąc jest dobrze. Jest dobrze, dojechaliśmy. Dojechaliśmy. Moi drodzy, no to tyle w tym odcinku z mapy Węgier. Króciutki odcinek, wreszcie odcinek 30-minutowy, to jest normalnie szok, prawda? Niesamowicie, tak zawsze mówię, będzie fajnie. Odcinek 30-minutowy, a zawsze się kończy koło godziny. I tak to wygląda. Co wam tutaj mogę powiedzieć na koniec, że dzięki serdeczne, że oglądaliście i oczywiście pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia i ten kanał Dżingisa i Synka to tak ostatnio zastanawiam się, jest taki bardziej dżingisowy niż synkowy. No ale on gra w inne gry, on tam swoje zaczął rzeczy robić. Pewnie będą się tu również pojawiały odcinki z nim, odcinki z Madzią. I tutaj jest taki, wiecie, jeszcze wam powiem, przekrój różnych gier. Także dlaczego? Dlatego, że właśnie gram z tymi dzieciakami. Jeżeli ja bym tutaj prowadził już ten kanał sam, to wiadomo, inaczej by to trochę wyglądało, a wygląda to tak, jak wygląda i tak ma właśnie wyglądać. Także jeszcze raz serdeczne dzięki za to, że oglądaliście. Pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia i do kolejnych spotkań. Przypomnę, że to był pierwszy odcinek po dłuższej przerwie z mapy Węgier. Na razie trzymajcie się. Cześć! Yo!